Witam serdecznie, Paweł Gorilla Werszynin. Paweł, powiem tak, szacunek za naprawdę świetną walkę, daliście świetną walkę, rozbiłeś Balboę, nawet nie wiem, czy czasami nie tak mocno jak Don Diego, ale jednak ostatecznie schodzisz pokonany. Wściekłość?
Wściekłość i zawód, no. No co ja mam więcej powiedzieć, no szkoda, że to nawet dłużej nie trwało, bo po to tyle się przygotowuje człowiek, że chciałby trochę spędzić w tym ringu.
Stary, ale to ty narzuciłeś to tempo walki, bo ja widziałem, że Balboa, on gdzieś tam chciał chyba spokojniej zacząć, pewnie trener gdzieś go nastawił, a ty po prostu narzuciłeś takie tempo, że było wiadomo, że ktoś z was gdzieś w którymś momencie trafi.
A widziałem, że chciał skontrować i od razu jak wchodziłem, wychodziłem, odskok z prawym sierpem i znowu chciałem wejść, ale gdzieś tam się zatrzymał mu śmigłem przed oczami tym sierpem. No i szkoda, że to tempo nie pocisnąłem cały czas jak Duracell, bo jednak kondycja była, nie poczułem jakoś, nie wiem, w przerwie czy coś, nie czułem zmęczenia.
Nie wiem, czy cię to pocieszy, ale powiedział, że jesteś jednym z najmocniej bijących zawodników, z jakimi walczył.
No to dobrze, no to jednak pociesza, no. Ja też takiego dzwona nigdy nie dostałem, w sumie nigdy nie.
Ten pierwszy, mówisz o tym pierwszym knockdownie, kiedy klęczałeś, bo ja wiedziałem, że ty wrócisz, bo tam niektórzy już powiedzieli koniec.
Chyba drugim, bo drugim jednak mnie wyliczył i jeszcze nie byłem gotów do walki. Po pierwszym parę sekund i jeszcze wróciłem, a po drugim już niestety.
Słuchaj, te tak naprawdę twoje przygotowanie wyglądało na to, że ty jesteś w życiowej formie niemalże. Byłeś w lepszej walce, byłeś w lepszej formie niż ze Słomką?
Zawsze jestem. Może ze słomką gdzieś tam jakieś przeziębienie, ale to jest normalne, że jeżeli jest organizm tak wycieńczony, to się przytrafi przeziębienie i zaraz się odbudowuje. Ale no zawsze jestem w dobrej formie. Mi się wydaje, że forma była optymalna, jak we wszystkich walkach, jak tu wychodzę.
Czy jesteś profesjonalistą i zawsze jesteś na zycher gotowy, tak? Czy na te 100%?
No tak się staram, bo tu jednak są gołe łapy i się lejemy gołymi łapami po głowie, to nie chciałbym wychodzić tutaj nieprzygotowany.
Jasne. A zapytam ciebie o, powiedzmy, o te momenty takie, gdzie byłeś kontrowany, klęczałeś, ty chciałeś cały czas uparcie wrócić?
No chciałem wrócić, no ale się nie udało. Niestety jednak tego dzwona dostałem takiego, że no nie odnalazłem się znowu, żeby...
W którym momencie załapałeś, jak leżałeś, załapałeś, że jesteś tu i teraz i to jest ten moment, gdzie ty już się nie dźwigniesz?
Nie wiem, ciężko powiedzieć, tak, odpowiedzieć na takie pytania, jeszcze tak świeżo po walce, to nawet przez chwilę ciężko zebrać myśli, jak to wszystko szybko się działo, tym bardziej że są gołe łapy i się dzieje naprawdę wszystko o wiele szybciej niż w normalnym boksie.
Jeśli chodzi o Balboę, to jest taki rywal, z którym najciężej ci się walczyło, bo ze Słomką nie ma co ukrywać. Też to był ciężki bój.
Był spokojniejszy i na pewno było mi ze Słomką trudniej wyczuć dystans, bo jednak 3 rundy wyczuwałem dystans, a tutaj mniej więcej czułem od początku, gdzie jest jego głowa i tułów.
Ale wiesz co? Był moment, że łapałeś za nogi i chciałeś chyba zapaśniczo go obalić. Pamiętasz?
Faktycznie, no, aż przeprosiłem go, naprawdę.
Tak, widziałem.
No, to jednak, tak, no, ja zawsze
Nawyki, co? Normalnie już by leżał.
zejścia to robię tak, nie, że naprawdę. Najmniejszy podmuch wiatru, jestem w nogach, łup o ziemię i głowa kwadratowa, zawsze zapraszam na beton. <laughs> Ale
Krótkie podziękowania dla kogoś?
tak, najbardziej dla żony i mojej rodziny.
To w takim razie dołączamy się do pozdrowień. Mam nadzieję, że zobaczymy Cię niedługo, za jakiś czas. No co, zdarzyło się jak się zdarzyło. Dzisiaj przegrałeś, piątek 13 w końcu, kurczę, no taki dzień, że trudno być czasami życiowo optymistycznie nastawiony.
Ja nie jestem przesądny w ogóle, dla mnie to jest dzień jak każdy inny, no akurat dzisiaj przeciwnik był lepszy.
Dziękuję bardzo, Paweł. Dzięki. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję.